Facet siedzi w barze. Ewidentnie na coś czeka, ale nie ma szczęścia, więc wraca do pracy. Jest on magikiem i w trakcie występu pokazuje dziwne sztuczki, ale nie ma to wielkiego znaczenia, ponieważ jego głównym źródłem dochodów jest wygrywanie w kasynie, a magikuje sobie tylko dla podatków czy coś.
Only against the house.
Posiada on pewną zdolność, którą wykorzystuje do wygrywania niewielkich ilości pieniędzy, aby nie wzbudzać podejrzeń.
In 2 minutes. Except for when I saw her.
Co oczywiście mu nie wychodzi.
But what can I
Teraz lektor tłumaczy nam wszystko, co wie o swojej mocy.
Here's the thing about the future.
Mówi, że widzi przyszłość, tylko ze swojej perspektywy oraz maksymalnie na 2 minuty do przodu.
Every time you look at it, it changes.
I to tyle.
Because you looked at it.
Nie wiemy jak, dlaczego i tak dalej.
And that changes everything.
O, jest jeszcze jedna najważniejsza informacja. Za każdym razem, gdy patrzy w przyszłość, zmienia się, bo na nią spojrzał. Trzeba to zapamiętać. Dobra, geniusz spojrzał się na kamerę, więc teraz będą go gonić. W trakcie wymiany żetonów na kasę dochodzi do napadu. Pierwszy raz widzimy, jak to patrzenie w przyszłość wygląda. Powstrzymuje on napastnika, przez co jego ucieczka staje się trochę bardziej skomplikowana. Wykorzystuje swój talent, aby zgrabnie uniknąć pościgu, dzięki czemu wydostaje się z kasyna. Kradnie samochód, przez co do akcji wkracza policja. Chce przeskoczyć przed pociągiem, ale mu nie wyszło. W następnej próbie przyciska pedał gazu trochę bardziej i się udało. No tak, bo niby wcześniej nie przyspieszał maksymalnie, jasne. Ciekawe jest też to, że widzi przyszłość, ale nie jest w stanie rozbroić gościa w normalny sposób oraz zgubić pościg, nie fundując sobie listu gończego. Nasuwa się tutaj pewne pytanie. Czy to jest tak, że on przeżywa tą akcję, a potem się cofa w czasie? Czy może rzeczywiście jakoś patrzy w przyszłość? Nie wiadomo. A na koniec tej sekcji to dlaczego on w ogóle spojrzał w tą kamerę?
Here's the thing about the future.
Raczej wiedział, co go przez to czeka. Mógł po prostu wyjść i tyle, nie zwracać na siebie uwagi.
Every time you look at it, it changes.
Working on progress just about 2 months ago, and what he does has nothing to do with incredible.
Istotne. Teraz widzimy, jak agentka FBI próbuje przekonać kolegów, że ten ma jakieś magiczne zdolności. Uzasadnia swoje przekonanie, pokazując w miarę normalne strategie ucieczki.
Can you explain that to me?
Jeżeli by pokazała to, to może by kogoś przekonała. Pamiętajmy, nadzwyczajna hipoteza wymaga nadzwyczajnych dowodów, więc go nie przekonała.
Day. That's it.
Ale dalej dał jej kilka dni na swoją gierkę. Potem ma wracać do normalnej roboty, bo szykuje się eksplozja
Munitions
I understand.
skradzionej atomówki.
I'm not sure you do.
Poważna sprawa. Chris dotarł do swojego lokum. Razem z Colombo grają w bilard i rozmawiają o tej scence z początku.
That's where they 2 minutes.
Mówią, że widzi tylko 2 minuty do przodu, z wyjątkiem jednej sceny, gdzie zobaczył swoją miłość czy coś.
Except for her. They keep seeing me. I'm not going anywhere until I meet her.
O 8:10 w tym barze. Dlatego codziennie tam przesiaduje, czekając na tą scenę. Niestety skradziony samochód miał nadajnik, więc po chwili wpada agentka FBI. Chris ma 2 minuty, więc sobie
Still here?
Where else would I be?
teraz z nią rozmawia. Dowiadują się o atomówce i że chcą jego pomocy.
Exploding nuclear munition has been sold within.
On się nie zgadza.
Leave me alone.
I am dealing with a slightly larger picture right now.
Agentka ględzi coś o odpowiedzialności obywatelskiej. Nie ma to jak mała manipulacja oraz brak poszanowania praw człowieka.
Now you can exercise your responsibility to help your fellow man, or I will exercise that responsibility.
W sytuacji, kiedy są one trochę niewygodne. No, wolność jednak powinna polegać na możliwości wyboru, czy chce się pomóc, czy nie.
Let me live some semblance of a normal life.
No, ale ona woli jednak wykorzystać biednego człowieka ze specjalnymi zdolnościami jak niewolnika, więc bierze go siłą. Wtedy Chris się cofa i jednak postanawia uciec. Ciekawe, bo ta rozmowa trwała 2 minuty i 45 sekund, więc bardzo szybko naruszyli tę zasadę 2 minut.
I missed 5 seconds, didn't I?
Ucieka i następnego dnia również przesiaduje w barze. Tym razem ona się pojawia.
Po 15 tysiącach prób podrywu dostaje w twarz. I teraz jadą w podróż do innego miasta. W międzyczasie widzimy, że grupka szykująca atomówkę jakoś również mocno przejmuje się Chrisem, więc wysyłają skład do jego eliminacji. Po drodze parka zatrzymuje się w wiosce, którą ta kobieta uczy. Tam Chris imponuje jej magiczną sztuczką, której nawet sam nie potrafił zrobić, tylko musieli użyć CGI. Jadą dalej, ale droga niestety stała się nieprzejezdna, więc zatrzymują się w lokalnym motelu. Ciekawe, że jeszcze zostały miejsca, jeżeli tyle ludzi jest tam wysyłanych. Następnego dnia Chris wykonał swoje szlachetne zadanie, a FBI otacza domek. Kobieta idzie na zakupy i wpada w łapy federalnych. Tłumaczą jej, kogo spotkała i każą go uśpić. Początkowo nawet współpracuje. Niestety on tak ją oczarował, że w ostatniej chwili ostrzega go o proszkach w soku. Teraz on jej tłumaczy, na czym polega jego dar, przewidując kwestię z telewizji. Ona zrozumiała, że perfekcyjnie robił wszystko w jednym celu, ale nie zraziło jej to, a przynajmniej nie bardzo. Nieistotne, Chris wykonuje ciekawy plan ucieczki. Spada w przepaść. Agenci za nim biegną. Po chwili spada w dół samochód z paroma innymi rzeczami. Wspaniale unika snajpera, który jakoś bardzo szybko rezygnuje z dalszego działania. Potem z niepotrzebną dramaturgią unika wraku samochodu. Na serio, nie musiał przecież się schować w dosłownie ostatniej chwili. Zbiegł do drogi, a tam czeka na niego agentka FBI. No, to ciekawa moc przewidywania z jej strony. Musi jej teraz uratować życie, przez co go aresztują. Naprawdę, nie mógł tego jakoś inaczej rozegrać? Jakoś wcześniej nie przejmował się, że pewnie zabije wielu ludzi na tym zboczu. Nieważne, jego zabrało FBI, a tamci, niedługo zamachowcy, nie wykorzystali perfekcyjnego momentu do strzału i teraz porywają jego dziewczynę. Chrisa zamknęli w pokoju, nakazując oglądanie telewizji. Oczywiście w przyszłości. Niczego ciekawego nie zauważył. Oprócz po raz kolejny akcji ze swoją ukochaną. Najwidoczniej tylko ją może widzieć na dłużej niż 3 minuty. Nie przyznaje agentce, co zobaczył i zamiast tego ucieka z placówki. No na serio, przecież mogli się tego spodziewać. I go po prostu odurzyć przed transportem. Nieudacznicy. Ale dobra, bez problemu ucieka. Biegnie do miejsca przyszłego zdarzenia, ale jeszcze tam nic nie ma. Kiedy to ma się dokładnie stać? Nie wiadomo, bo w telewizji nie było daty ani godziny. Co to za dziwny program z newsami? Tym razem zgodził się na współpracę z FBI. Plan mają następujący. Chris da się postrzelić, a reszta złapie snajpera. Facet wykonuje świetną robotę, udając trupa. Ale tamci po prostu zabili snajpera, co uniemożliwia zdobycie informacji. Chris teraz używa swoich zdolności do sprawdzenia tablicy rejestracyjnej samochodu, który później tutaj przywiezie dziewczynę. Ciekawe, że teraz może kontrolować, jak daleko oraz z jakiej perspektywy widzi przyszłość. Jak wcześniej to powiedział, widzi, co stanie się jemu w przyszłości. A tu nagle pokazują, że stoi tuż obok wana, jak ją wyładowują. Bez sensu. Z łatwością namierzają ich lokalizację. Ustalają plan na podstawie zwiadu Chrisa, który najwidoczniej już wie wszystko, co się stanie z tą kobietą. Nieistotne, idą do akcji. Tym razem Chris pomaga w bardziej sensowny sposób.
Czyli daje odpowiednie podpowiedzi z wyprzedzeniem. Tyle że chyba nie bardzo się stara, bo wygląda to tylko, jakby widział na kilka sekund do przodu. Powoli się przebijają, dalej niepotrzebnie tracąc ludzi. Docierają do środka kontenerowca. Teraz Chris skanuje połowę tego labiryntu, a resztę każe sprawdzić agentom. Pomijając już, że pewnie mógł sprawdzić samodzielnie całość. To bardzo dziwnie to wygląda. Robi z siebie klony i wysyła we wszystkie strony. To nie jest tak, że idzie, sprawdza, a potem cofa się do punktu wyjścia, bo wtedy miałby informację od razu. Ale również nie zatrzymuje czasu, idąc w przyszłość, bo jak on patrzy do przodu, to wszyscy się poruszają. Dziwne te zasady jego mocy. Dosłownie się klonuje i wysyła w różne strony. Ciekawe, po co w ogóle teraz pokazują to rozszczepienie świadomości, czy cokolwiek to jest. A no tak, szpanowanie fajnymi efektami specjalnymi. Ale odchodzę od tematu. Znajdują ją w pobliżu maszynowni, po czym docierają do miejsca wypełnionego kontenerami. Gdzie ta maszynownia? Nieistotne, gościu grozi im bronią. Chris pięknie unika wszystkich pocisków, a detonator odstrzeliwuje agentka. Kobieta odzyskuje wolność. No nieźle, próbują nam wmówić, że w ten sposób, patrząc w przyszłość, można uniknąć pocisków. Ciekawe jak. Nie mówię teraz o długodystansowym strzale snajperskim, który może lecieć sporo ponad sekundę. Tylko strzał na kilka metrów. Zakładając, że kula wylotowa ma prędkość około 300 metrów na sekundę, to taki dystans przeleci w mały ułamek sekundy. Przez co założenie celowania w środek klatki piersiowej powoduje, że Chris musiałby zacząć unikać jeszcze przed wykonaniem strzału. Oznacza to sporo czasu na korektę kierunku celowania. Pamiętacie, jak wcześniej mówił, że jak patrzy do przodu, to przyszłość się zmienia? Bo na nią spojrzał. No właśnie, to trochę utrudnia mu przeżycie. Ale spokojnie, twórcy filmu najwidoczniej o tym zapomnieli. Albo uważają, że zmiana zachowania Chrisa z nową wiedzą wystarczy. Sorry, ale tak to nie działa. Ostatecznie nic w zasadzie nie wskórał, bo po chwili atomówka i tak wybuchła, pochłaniając większość miasta. I wtedy okazuje się, że to wszystko był sen, a dokładniej bardzo długa wizja przyszłości. No to nieźle mu ta kobieta wzmocniła moc. Teraz, po uzyskaniu nowej wiedzy, z chęcią idzie pomagać FBI w rozwiązaniu tego problemu. Najwidoczniej jak zobaczył, że atomówka rzeczywiście zabija miliony ludzi, to zmieniło jego poglądy na temat bezprawnego wykorzystywania obywateli przez państwo. Albo po prostu nie widzi innej opcji, żeby uratować swoją ukochaną. Nie wiadomo. Niestety nie dowiemy się, jak mu poszło. Szkoda, bo dalej tyle rzeczy może pójść nie tak. Może na koniec obudzi się jako Bobas, albo po bardzo głębokim śnie narkotykowym. Nie wiadomo. No dobra, film był nawet niezły. Widzicie? Potrafię coś czasem nawet pochwalić.
Probably seen a lot of those shows.
Ale byłby znacznie lepszy, jeśli nie tłumaczyliby z takimi szczegółami tej wspaniałej mocy.
Mentalists, magicians, illusionists.
I tak nikt nie wie, jak to działa, skąd się wzięło, więc to nie jest istotne.
You'd be shocked to know that sometimes, not often, but sometimes, it's the real deal.
Jednak to tłumaczenie na samym początku było mocno wymuszone. Można po prostu widzom pozwolić poznawać tą moc,
How do you know he can see at least a minute and a half ahead?
At one point there was a 2 minute 16 second delay.
wspólnie z agentką FBI, bo ona w zasadzie sama doszła do dokładnie tego samego, co nam wcześniej tłumaczył bohater, więc ten monolog był trochę
He never bet, just got up and walked away.
2:16 is too long.
niepotrzebny.
You can't see that far. Narrows our window a little bit anyway.
A na koniec mam takie dwa pytania. Czy zmuszanie do pomocy siłą takiego superobywatela jest moralne? Oraz w jaki lepszy sposób wykorzystalibyście tą moc? Oczywiście ograniczając się do widzenia tylko 2 minut ze swojej perspektywy. Najciekawsza odpowiedź dostanie, nie wiem, coś.